Wiesz, w życiu jest jedna rzecz, która zawsze wychodzi na wierzch, choćby człowiek nie wiadomo jak udawał, szacunek. Albo raczej jego brak. Ludzie mogą grać rol, mogą ładnie mówić, mogą udawać zainteresowanie, ale prawdziwy stosunek do ciebie wciąż wymknie się gdzieś między słowami, spojrzeniem, gestem. Czasem nawet ciszą. I właśnie dlatego dzisiaj powiem ci coś, co wiele osób czuje, ale niewiele mówi na głos. Poznasz, że ktoś cię nie szanuje po tym, jak sprawia, że czujesz się przy nim mniejsza niż jesteś. Najpierw to są drobiazgi. Niby nic wielkiego. Jakiś komentarz rzucony dla żartu. Jakieś lekceważące nie przesadzaj. Zignorowana wiadomość. Zbagatelizowane uczucia. I myślisz sobie, może ja reaguję za mocno. Może nie powinnam się czepiać. Ale powiem ci szczerze, to nie jest czepianie się. To intuicja. To twoja wewnętrzna mądrość, która pierwszy raz podnosi głos i mówi, halo, coś tu nie gra. Bo brak szacunku nigdy nie wchodzi do życia od razu z buciorami. On wchodzi powoli. Najpierw na palcach. I właśnie dlatego tak często go przegapiamy. Z czasem zaczynasz zauważać, że przy tej osobie musisz uważać na siebie. Jakbyś chodziła po cienkim lodzie. Myślisz dwa razy, zanim coś powiesz. Korygujesz swoje zachowanie, żeby nie wyjść na marudę, żeby nie zrobić problemu, żeby nie wyjść zbyt emocjonalną. I nagle orientujesz się, że to już nie jest relacja dwóch równych sobie osób, tylko układ, w którym ty mierzysz każde słowo, a ta druga strona nawet nie próbuje się postarać. Wiesz, co jest najgłośniejszym sygnałem braku szacunku? Twoje własne samopoczucie po kontakcie z tą osobą. Jeśli po rozmowie czujesz się zmęczona, przygaszona, mniej pewna siebie, to nie jest przypadek. To nie jest taki dzień. To nie jest twoja wrażliwość. To jest nierówna dynamika. I to jest człowiek, który nie widzi w tobie tego, co naprawdę w tobie jest. Bo ktoś, kto cię szanuje, nie sprawia, że musisz udawać silniejszą, spokojniejszą, milszą czy mniej emocjonalną, żeby być traktowaną poważnie. Przy kimś, kto cię szanuje, możesz po prostu być. A przy kimś, kto cię nie szanuje, jesteś cały czas w trybie udowadniania. Udowadniania, że masz prawo czuć. Prawo mówić. Prawo prosić. Prawo istnieć z własnym zdaniem, własnymi potrzebami, własnymi granicami. Brak szacunku jest też wtedy, kiedy twoje słowa odbijają się od kogoś jak od ściany. Mówisz, że coś jest ważne, a ta osoba macha ręką. Tłumaczysz, że coś cię zraniło, a ona reaguje ironią albo złością.
Prosząc o zrozumienie, dostajesz unikanie. Prosząc o rozmowę, dostajesz milczenie. To jest ta cicha forma karania, której wiele osób nawet nie zauważa, dopóki nie poczuje jej na własnej skórze. A wiesz, co jest najtrudniejsze? Że człowiek często widzi brak szacunku i mimo wszystko zostaje. Bo się przyzwyczaił. Bo liczy na zmianę. Bo tłumaczy drugą osobę. Bo wierzy, że może on tak nie chciał. Ale prawda jest prosta. Kto cię szanuje, nie musi się specjalnie starać, żeby to było widać. A kto cię nie szanuje, choćby się postarał, zawsze w końcu pokaże swoją prawdziwą twarz. Brak szacunku to również sytuacja, w której twoje granice są dla kogoś powodem do obrazy. I nagle to ty jesteś tą problematyczną, tą zbyt emocjonalną, tą zbyt wymagającą. Tymczasem granice są absolutnym fundamentem relacji. I ktoś, kto chce cię mieć w swoim życiu w zdrowy sposób, przyjmie je naturalnie. Kto nie chce, będzie z nimi walczył, bo przeszkadzają mu w wygodzie. Jest jeszcze jeden ważny moment, o którym rzadko się mówi. To chwila, kiedy zdajesz sobie sprawę, że od dawna dajesz więcej, niż dostajesz. Że to ty naprawiasz, tłumaczysz, próbujesz, łagodzisz. A ta druga strona nawet nie widzi, że coś jest do naprawy. To nie jest szacunek. To jest wyczerpujący układ, w którym jedyną osobą walczącą o relację jesteś ty. A relacja, o którą walczy tylko jedna osoba, i tak nie ma szans. Ale jest też dobra wiadomość, cholernie dobra. Zawsze masz wybór. Możesz odejść. Możesz się odsunąć. Możesz postawić granicę, która będzie ostateczna. I to nie dlatego, że jesteś słaba, przewrażliwiona czy nie potrafisz wybaczać. Tylko dlatego, że masz wartość. Wiesz, kiedy najbardziej widać, kto cię szanuje? W momencie, w którym zaczynasz wymagać od siebie więcej. Bo szacunek do siebie jest jak światło, oświetla wszystko. Ludzie, którzy są dobrzy, podchodzą bliżej. Ludzie, którzy szanowali cię tylko wtedy, gdy byłaś cicha i wygodna, odchodzą. I choć boli jak diabli, to jest najlepszy filtr, jaki możesz sobie wyobrazić. Prawdziwy szacunek to obecność. Uważność. Konsekwencja. Chęć bycia częścią twojego świata. A brak szacunku to bierność. Ignorowanie. Zrzucanie odpowiedzialności. A ty naprawdę zasługujesz na coś więcej niż bycie dodatkiem w czyimś życiu. Może dziś jest ten dzień, kiedy pierwszy raz powiesz sobie: nie chcę tak żyć. Chcę relacji, w której jestem widziana, słyszana, ważna.
I uwierz mi, kiedy zaczniesz tego wymagać, świat zacznie ci to dawać. Bo gdy człowiek szanuje siebie, nagle przestaje się godzić na ludzi, którzy tego nie robią. I wiesz co? To jest właśnie moment, w którym wszystko zaczyna układać się lepiej niż kiedykolwiek. Czasami człowiek nie chce widzieć prawdy, bo prawda oznaczałaby jedno: musiałabyś przestać wierzyć w tę osobę tak, jak wierzysz. I dlatego trzymasz się nadziei, nawet wtedy, gdy wszystko mówi ci, że to już dawno nie działa. Bo brak szacunku wcale nie musi wyglądać jak krzyk, wyzwiska, dramatyczne sceny. Częściej wygląda jak nic. Jak obojętność tam, gdzie powinna być troska. Jak cisza tam, gdzie powinna być rozmowa. Jak zimny dystans tam, gdzie kiedyś było ciepło. To właśnie w tym nic człowiek gubi siebie najbardziej. I najgorsze jest to, że kiedy długo żyjesz w relacji bez szacunku, zaczynasz brać okruchy jak pełen posiłek. Jedna wiadomość, jedno jak tam, jedno no dobra, przyjadę, i czujesz się, jakbyś dostała coś wyjątkowego. Ale to nie jest wyjątkowe. To jest minimum. Tak niskie minimum, że zaczynasz zapominać, jak wygląda normalność. Bo normalność to wzajemność. Normalność to konsekwencja. Normalność to obecność, która nie znika, kiedy nie jest wygodnie. Normalność to ktoś, kto widzi twoje starania i zaczyna robić swoje, a nie tylko jechać na tym, co ty dajesz. Ale wiesz, co jeszcze jest ważne? To, że brak szacunku bardzo często uderza w twoje poczucie wartości. Nie dlatego, że ty go nie masz, ale dlatego, że człowiek, który cię nie szanuje, potrafi to idealnie wyczuć i wykorzystać. Nie zawsze świadomie. Czasem po prostu jest przyzwyczajony, że ktoś inny nadrobi emocjonalnie za niego. I nagle orientujesz się, że w tej relacji robisz za emocjonalny silnik, który ciągnie wszystko do przodu. A ta osoba jest tylko pasażerem. A wiesz, co jest w tym najsmutniejsze? Że nawet jeśli dajesz z siebie sto dwadzieścia procent, i tak będzie za mało. Bo nie brakuje twojego zaangażowania. Brakuje jego szacunku. Może miałaś kiedyś tak, że chciałaś powiedzieć coś ważnego, a słyszałaś, znowu zaczynasz, o co ci chodzi, robisz problem z niczego? To właśnie w takich momentach najbardziej widać brak szacunku, kiedy twoje uczucia stają się dla kogoś ciężarem zamiast informacją. Bo ktoś, kto cię szanuje, nie musi być idealny. Nie musi być zawsze cierpliwy, zawsze spokojny, zawsze empatyczny. Ale będzie próbował. Będzie się uczył.
Będzie słuchał, nawet jeśli nie rozumie. A ktoś, kto cię nie szanuje, zrobi wszystko, żeby odwrócić uwagę od własnego zachowania. I nagle to ty przepraszasz za to, że powiedziałaś o czymś ważnym. To ty łagodzisz konflikt, którego nie wywołałaś. To ty szukasz rozwiązań, których ta druga strona nawet nie szuka. Brak szacunku ma jeszcze jedną twarz, bardzo perfidną, bardzo cichą, kiedy ktoś widzi twoją wartość tylko wtedy, kiedy mu służysz. Kiedy jesteś dla niego wygodna, miła, dostępna, pomocna, jest dobrze. Ale kiedy masz swoje zdanie, swoje granice, swoje potrzeby, nagle jesteś problemem. To nie jest miłość. To jest wygoda. A wygoda nie jest powodem, żeby być w czyimś życiu. I powiem ci coś, co może zaboleć, ale jest bardzo prawdziwe. Jeśli ktoś naprawdę cię szanuje, to nawet w najtrudniejszym momencie nie sprawi, żebyś czuła się gorsza. Może być zmęczony, zestresowany, zirytowany, jak każdy człowiek. Ale jego szacunek do ciebie nie będzie zależał od pogody, humoru czy tego, jak bardzo mu się dziś chce. A jeśli zależy, to nie jest partner, ani przyjaciel, ani bliska osoba. To ktoś, kto traktuje relacje jak abonament, ma działać, kiedy jemu wygodnie. Ale wiesz, co jest piękne? Że kiedy zaczniesz zauważać brak szacunku, naprawdę zauważać, nie ignorować, coś w tobie zacznie się zmieniać. Najpierw powoli, niepewnie. Potem coraz mocniej. Zaczniesz mniej tłumaczyć innych, a więcej słuchać siebie. Przestaniesz usprawiedliwiać zachowania, które sprawiają, że czujesz się nieważna. Zaczniesz patrzeć na to, co ludzie robią, nie na to, co mówią. I pewnego dnia zrozumiesz coś ważnego. Nie musisz udowadniać swojej wartości osobie, która nie widzi jej od początku. Ktoś, kto cię szanuje, zobaczy ją sam, bez twojej walki, bez twojego tłumaczenia, bez twojego proszenia o uwagę. A jeśli ktoś jej nie widzi, to nie dlatego, że jej nie masz. Tylko dlatego, że nie jest gotowy na kogoś, kto ma własną głębię. I wiesz co? Nie musisz na takich ludzi czekać. Bo gdy zaczniesz traktować siebie z większym szacunkiem, zaczną znikać ci z drogi ludzie, którzy go nie potrafią dać. To nie będzie kara, ani zemsta, ani dramy. To będzie naturalny proces. Ludzie niespójni z twoją wartością odpadną.
Zostaną tylko ci, którzy potrafią ją zobaczyć. A ty poczujesz po raz pierwszy od dawna, że nie musisz nikogo przekonywać do tego, żeby cię traktował właściwie. Że nie musisz walczyć o uwagę. Że nie musisz się tłumaczyć z tego, że masz uczucia, potrzeby, granice. To jest szacunek. Taki prawdziwy. Taki, który niczego nie udaje. Taki, którego się nie wymusza, tylko który albo jest, albo go nie ma. A kiedy poczujesz, jak to jest być naprawdę szanowaną, zrozumiesz, że wszystko, co było wcześniej, to był kompromis, na który zgadzałaś się tylko dlatego, że nie wiedziałaś, że zasługujesz na więcej. Ale już wiesz. I teraz świat zacznie to od ciebie odbijać. Są w życiu momenty, kiedy patrzysz wstecz i nagle rozumiesz, że przez lata myliłaś cierpliwość z wyrozumiałością, a wyrozumiałość z obowiązkiem. Że dając komuś szansę po szansie, tak naprawdę powoli odbierałaś ją sobie. I nie dlatego, że jesteś słaba, naiwna czy za dobra. Nie. To właśnie dlatego, że masz piękne serce. I czasem takie serce wierzy w ludzi bardziej, niż oni wierzą w siebie. Ale w pewnym momencie zaczynasz dojrzewać, nie w sensie wieku, tylko świadomości. I wtedy dociera do ciebie jedna brutalna prawda. Szacunek nie jest czymś, co można od kogoś wyprosić. Nie da się go wynegocjować, wytłumaczyć, wymusić łzami, oddaniem czy dbaniem o czyjąś wygodę. On albo jest w człowieku, albo go nie ma. I możesz przez jakiś czas udawać, że tego nie widzisz, bo w końcu to trudne przyznać, że zainwestowałaś swoje emocje, czas, marzenia w osobę, która nawet nie umiała tego zauważyć. Ale któregoś dnia budzisz się i czujesz, że dalej tak nie chcesz. Że twoje wnętrze już mówi dość. I właśnie ta cisza, to dość w środku, to jeden z najczystszych znaków, że jesteś gotowa na coś więcej. Bo wiesz, jak rozpoznać, że ktoś cię nie szanuje? Kiedy przestajesz czuć się sobą przy tej osobie. Nagle łapiesz się na tym, że filtrujesz słowa, żeby nie zostać źle odebraną. Że mierzysz każdy ruch, jakbyś stała na scenie, na której wszystko zależy od poprawnego wykonania roli. A przecież relacja nie powinna być egzaminem, w którym boisz się, że zostaniesz oceniona, skrytykowana, wyśmiana czy zignorowana. Relacja powinna być przestrzenią, w której wreszcie możesz zdjąć maskę, a nie zakładać kolejną. To właśnie w takich momentach najbardziej widać brak szacunku, kiedy ktoś, zamiast dodawać ci skrzydeł, każe ci je składać. Nie wprost, nie słowami. Czasem spojrzeniem.
Czasem tonu nie da się pomylić. I najgorsze jest to, że często nawet nie masz komu o tym powiedzieć, bo sama nie wiesz, czy masz prawo tak czuć. Masz. Zawsze masz. Człowiek, który cię nie szanuje, zawsze będzie oczekiwał od ciebie zrozumienia. Ale sam nigdy go nie zaoferuje. Będzie wymagał cierpliwości, ale sam jej nie da. Będzie chciał bliskości, ale tylko na swoich zasadach. Będzie chciał, żebyś mu ufała, ale sam zrobi wszystko, żeby na to zaufanie nie zapracować. To jest ten dziwny rodzaj relacji, który wysysa z ciebie energię, ale nie daje nic w zamian. A ty, chcąc utrzymać spokój, w końcu uciszasz siebie bardziej, niż ktokolwiek inny kiedykolwiek by potrafił. Jednym z najcichszych, ale najbardziej bolesnych znaków braku szacunku jest to, gdy twoje emocje są przez kogoś niewygodne. Kiedy twoje „to mnie zraniło” staje się dla tej osoby argumentem przeciwko tobie. Kiedy słyszysz: ty to zawsze przesadzasz. Znowu zaczynasz? Nie rób dramy. Nie mam na to siły. A przecież wszystko, czego chciałaś, to rozmowa. Zrozumienie. Chwila uwagi. To normalne. To ludzkie. To zdrowe. Ale człowiek, który nie szanuje twojego wnętrza, nie zobaczy w twoich emocjach nic więcej niż problem. A człowiek, który naprawdę cię kocha, zobaczy w nich drogowskaz. Różnica monumentalna. Brak szacunku to również wtedy, gdy twoje dobre serce staje się dla kogoś oczywistością. Kiedy przestaje doceniać, bo przyzwyczaił się, że zawsze jesteś. Że wybaczasz. Że łagodzisz. Że nie zrobisz sceny. Ale wiesz, co jest w tym piękne? Że któregoś dnia osoba, która brała cię za pewnik, naprawdę zobaczy, co straciła. Bo nic nie boli tak, jak brak kogoś, kto dawał ci emocjonalny dom. A ty? Ty wreszcie zrozumiesz, że nie byłaś trudna, byłaś niedoceniona. Człowiek, który cię nie szanuje, będzie cię uczył wątpić w siebie. Czy przesadzasz? Czy wymagasz za dużo? Czy nie powinnaś być bardziej wyluzowana? Mniej wrażliwa? Mniej emocjonalna? Mniej sobą? I nagle zaczynasz się zastanawiać, czy w ogóle masz prawo czuć to, co czujesz. Masz prawo. Masz pełne prawo.
Bo szacunek nie polega na tym, że ktoś nie sprawia ci przykrości. On polega na tym, że gdy to się stanie, bo jesteśmy tylko ludźmi, ta osoba zrobi wszystko, żeby cię nie zranić drugi raz w ten sam sposób. A ktoś, kto cię nie szanuje, zrobi to samo pięć, dziesięć, dwadzieścia razy i powie, że przesadzasz. Brak szacunku często też ukrywa się w obojętności. Nie w krzyku. W ciszy. W niewysłanej wiadomości. W wiecznym zapomniałem. W braku reakcji, kiedy najbardziej jej potrzebujesz. W nieobecności, która boli bardziej niż jakiekolwiek słowa. I tu jest pułapka, w którą wpada prawie każdy. Myślisz, że jeśli będziesz jeszcze trochę milsza, jeszcze bardziej wyrozumiała, jeszcze spokojniejsza, to to się zmieni. Ale brak szacunku nie znika od twojej dobroci. On rośnie. Bo ktoś, kto widzi, że nadal dajesz, nawet gdy on daje zero, nauczy się z tego jednego. Że może dalej tak robić. Ale jest też drugi etap, piękniejszy, choć bolesny. To moment, w którym w końcu ci się otwiera głowa. W którym patrzysz na to wszystko i myślisz. Jak ja mogłam na to pozwolić tak długo? Ale wiesz co? Nie karz się za to. Wcale nie byłaś ślepa. Byłaś wierząca. A wiara w ludzi to nie wada. To dar. Najpiękniejszy przełom zaczyna się wtedy, kiedy zamiast pytać, dlaczego on tak robi? Zaczynasz pytać, dlaczego ja się na to zgadzam? I wtedy zaczyna się twoja prawdziwa wolność. Zaczynasz widzieć, że szacunek nie wygląda jak słowa, wygląda jak czyny. I wygląda jak konsekwencja. I jak troska. I jak wysiłek, nawet wtedy, gdy ktoś nie ma siły. I jak rozmowa wtedy, kiedy niewygodnie. I jak przyznanie się do błędu, kiedy człowiek mógłby udawać, że go nie ma. Szanujący człowiek chce cię rozumieć. Nieszanujący chce, żebyś przestała mówić. Szanujący chce naprawiać. Nieszanujący chce, żebyś przestała czuć. Szanujący stara się być obok. Nieszanujący jest tylko wtedy, kiedy czegoś potrzebuje. I wiesz, co jest najpiękniejsze? Że kiedy zaczniesz oczekiwać szacunku, prawdziwego, niewymuszonego, nie z litości, zaczniesz przyciągać ludzi, którzy są na to gotowi. Ludzi dojrzalszych emocjonalnie, stabilnych, obecnych, odpowiedzialnych. I poczujesz coś, czego dawno nie czułaś, spokój. Bo szacunek daje spokój.
Brak szacunku daje chaos. A ty zasługujesz na życie, w którym twoje emocje nie są ciężarem, tylko częścią ciebie. W którym twoja obecność jest wartością, a nie tłem. W którym twoje granice są normą, a nie powodem do konfliktu. W którym ktoś patrzy na ciebie i widzi człowieka, a nie wygodę. I kiedy to poczujesz, tak naprawdę, głęboko, nie będziesz już nigdy w stanie zadowolić się byle czym. Nie będziesz brać ochłapów. Nie będziesz uzależniać swojego szczęścia od czyjegoś humoru. Nie będziesz walczyć o uwagę kogoś, kto nawet nie widzi twojej walki. Bo zrozumiesz, że prawdziwy szacunek zaczyna się od jednego zdania. Nie zgadzam się na takie traktowanie. I tak, to zdanie czasem zamknie niektóre drzwi. Ale otworzy takie, o których nawet nie wiedziałaś, że istnieją. A za tymi drzwiami jest życie, w którym nikt nie każe ci się zmniejszać. Życie, w którym jesteś sobą, nie tą wersją siebie, która jest wygodna dla innych. I życie, w którym ludzie nie kochają cię mimo, tylko dlatego, że to życie jest możliwe. I wcale nie musisz czekać. Bo pierwszy krok zaczyna się od środka, od ciebie. A ty już zaczęłaś. Są takie chwile, kiedy życie samo podpowiada ci, że ktoś cię nie szanuje, ale robi to bardzo subtelnie. Tak subtelnie, że potrafisz to przeoczyć, bo chcesz wierzyć w dobre intencje. Mówisz sobie, może miał gorszy dzień, może nie zrozumiał, może nie chciał mnie zranić. Ale prawda jest taka, że szacunek widać najbardziej wtedy, kiedy komuś wcale nie jest wygodnie. Wtedy, kiedy emocje są trudne. Kiedy pojawia się konflikt. Kiedy trzeba zrobić krok w twoją stronę, nie dlatego, że mu się to opłaca, tylko dlatego, że mu zależy. Bo brak szacunku rzadko przychodzi w formie wielkiego trzęsienia ziemi. On najczęściej zaczyna się w szczegółach. W małych gestach, które ignorujesz, bo masz wielkie serce. To wtedy, kiedy mówisz coś ważnego, a druga osoba patrzy w telefon. To wtedy, kiedy prosisz o pomoc, a ktoś nawet nie zada sobie trudu, żeby udawać, że słucha. To wtedy, kiedy otwierasz się emocjonalnie, a ta osoba robi z tego żart, albo, co gorsza, użyje tego później przeciwko tobie. Brak szacunku rządzi się jedną zasadą. Jeśli ktoś wie, że może cię zranić i dalej to robi, to nie jest przypadek, to wybór. I najtrudniej jest przyznać, że ta osoba nie robi tego, bo nie umie inaczej, tylko dlatego, że nie musi inaczej. Bo jesteś zbyt wyrozumiała. Zbyt cierpliwa. Zbyt chętna, żeby dawać kolejne szanse. Ale powiem ci coś, co zmienia wszystko. Nie jesteś odpowiedzialna za czyjeś sumienie.
Nie jesteś odpowiedzialna za to, że ktoś nie dorósł do emocjonalności. Nie jesteś odpowiedzialna za jego nieumiejętność traktowania ludzi z szacunkiem. Człowiek, który cię nie szanuje, często powie, że taki jest, ma taki charakter, nie lubi rozmawiać, nie ma czasu na głupoty. Ale to tylko wymówki, które mają przykryć jedną prawdę. On potrafi, tylko nie wobec ciebie. Bo gdy pojawia się ktoś, kogo naprawdę ceni, nagle potrafi być empatyczny, zaangażowany, uważny. Nagle pamięta. Nagle się stara. Nagle ma czas. Nagle można. To boli. Ale to też otwiera oczy. Brak szacunku można też poczuć po sobie, po tym, jak zaczynasz się zmieniać. Kiedyś mówiłaś wprost, co czujesz. Dziś milczysz, bo wiesz, że i tak to nic nie da. Kiedyś byłaś radosna, spontaniczna. Dziś ważysz każde słowo. Kiedyś miałaś poczucie własnej wartości. Dziś szukasz go w oczach osoby, która nawet nie jest obecna. To nie jest miłość. To nie jest bliskość. To jest emocjonalne wyniszczanie. Ale kiedy w końcu zaczynasz widzieć to, co naprawdę się dzieje, to już jest krok do wyzdrowienia. Bo człowiek, który zaczyna zauważać lekceważenie, już nigdy nie będzie go w stanie odwidzieć. To jak otwarta rana, możesz przykryć, możesz udawać, że nie boli, ale ona tam jest. I wtedy nagle dociera do ciebie, że szacunek nie jest luksusem. Nie jest dodatkiem. Nie jest czymś miłym. Szacunek jest podstawą. Jest fundamentem. Jest tym, na czym buduje się wszystko inne: zaufanie, miłość, poczucie bezpieczeństwa, prawdziwą bliskość. Bo kiedy ktoś cię szanuje, nie musisz się tłumaczyć z uczuć. Kiedy ktoś cię szanuje, nie musisz walczyć o uwagę. Kiedy ktoś cię szanuje, nie czujesz się ciężarem. Kiedy ktoś cię szanuje, twoje przykro mi nie jest atakiem, tylko informacją. Jeśli przez długi czas byłaś w relacji, jakiejkolwiek, w której musiałaś zabiegać o podstawy, to nic dziwnego, że czujesz zmęczenie. To zmęczenie jest normalne. To zmęczenie jest zdrowe. Ono jest sygnałem, że twoja intuicja ostatkiem sił próbuje cię ochronić. Bo najważniejsza lekcja mówi: człowiek, który cię szanuje, nie pozwoli ci czuć się nieważną. Nigdy.
Ani razu. A jeśli zrobi to przez przypadek, to naprawi. Bo szacunek to nie perfekcyjność, to odpowiedzialność. A ty zasługujesz na relację, w której nie musisz udowadniać swojej wartości. Zasługujesz na relację, w której twoja obecność nie jest wykorzystywana, tylko doceniana. Zasługujesz na relację, w której czujesz się człowiekiem, a nie dodatkiem. I któregoś dnia, może szybciej, niż myślisz, spojrzysz za siebie i zrozumiesz, że nie straciłaś czasu na złą osobę. Ty po prostu musiałaś nauczyć się, czego nie chcesz. Czego nie wolno ci akceptować. Gdzie trzeba postawić granice. I jak wygląda miłość, która nie rani. A gdy to już wiesz, to świat naprawdę zaczyna wyglądać inaczej. Zaczynasz wybierać ludzi nie według tego, jak mocno potrafią cię przyciągnąć, tylko według tego, jak dobrze potrafią cię traktować. Zaczynasz kierować się spokojem, nie ekscytacją. Stabilnością, nie obietnicami. Czynami, nie słowami. I największą ironią jest to, że osoba, która kiedyś nie potrafiła cię docenić, nagle zobaczy, jak kwitniesz bez niej. I może spróbuje wrócić. Może napisze. Może porozdrapuje stare rany. Ale wtedy już będziesz kimś innym, kimś, kto w końcu potrafi wybrać siebie. A wybór siebie to nie egoizm. To zdrowie. To siła. To dowód, że przestałaś prosić o szacunek od ludzi, którzy nawet nie szanują siebie. I od tego momentu twoje życie naprawdę zaczyna iść w innym kierunku, spokojniejszym, dojrzalszym, bardziej prawdziwym. Bo gdy raz poczujesz, jak to jest być traktowaną właściwie, nigdy więcej nie wrócisz do byle czego.